Miejsca na Ziemi najdłużej zamieszkałe, kolebki wielkich cywilizacji, to obecnie w większości tereny suche i najbardziej zdegradowane, a pustynnienie obejmuje coraz większe obszary Ziemi. Obszary suche świata najłatwiej ulegają degradacji pod wpływem ludzkich działań. Gdyby przyjąć kryterium Mollisona, ponad połowa terytorium Polski zaliczałaby się do terenów suchych. Na terenach suchych projektowanie permakulturowe przynosi spektakularne efekty. To, czego się dziś dowiesz, możesz użyć wszędzie. Zapraszam na wykład 11 o permakulturze w klimacie suchym.